Carl Jung odkrył coś, o czym większość kobiet nigdy nie słyszała, ale kiedy to stosujesz, nie tylko się zakochujesz, czujesz, że nie możesz odejść. Sekret ten nie kryje się w poradnikach, lecz w jego podświadomości. Dlaczego człowiek, który wydawał się oczarowany, zaangażowany, niemal się poddał, po prostu odchodzi, nie oglądając się za siebie? Czujesz, że coś się zmieniło, nie było walki, nie było prawdziwego dystansu, a jednak on odchodzi, jakby nic się nie wydarzyło, jakby to, co budowałeś, nigdy nie było prawdziwe. To boli, to dezorientuje, to miesza nasze poczucie wartości. Ale niewiele osób wie, a Carl Jung dostrzegł to z chirurgiczną precyzją, że istnieją niewidzialne siły, które kontrolują emocjonalne wybory człowieka. Nie chodzi o to, co powiedziałeś, ani o to, co zrobiłeś. Chodzi o to, co zobaczył odbite w tobie i co to obudziło w jego podświadomości. Mężczyzna nie odchodzi, ponieważ już cię nie lubi. Odchodzi, ponieważ nawiązał kontakt z częścią siebie, na którą nie jest jeszcze gotowy spojrzeć. A gdy to się stanie, nie ma znaczenia, jak bardzo byłaś czuła, wspierająca czy obecna. On ucieka. Ucieka, ponieważ aktywowałaś w nim coś głębokiego, pierwotnego, instynktownego, coś, czego nawet on nie rozumie i dlatego odchodzi, żeby nie zwariować. Najbardziej bolesne jest to, że prawie nigdy nie ma to wytłumaczenia. Czujesz, że kogoś straciłeś, ale to, co naprawdę zostało złamane, to iluzja kontroli nad miłością, ponieważ w prawdziwej miłości to, co nas łączy, to nieświadomy wysiłek, to przyciąganie między cieniami i światłami, to rozpoznanie drugiego jako części, która aktywuje uśpione części. I oto klucz. Kobieta, która to budzi, która dotyka tej ślepej plamki nieświadomości, nie jest zapomniana. Może być początkowo unikana, odrzucana lub ignorowana, ale nigdy nie zostanie wymazana z jego umysłu, ponieważ według Junga reprezentuje symbol, wezwanie, lustro, które ujawnia to, co jest do zintegrowania. I nikt nie ucieka od lustra na zawsze. Teraz wyobraź sobie, że wiesz dokładnie, o co chodzi. Gdybyś zrozumiał, co sprawia, że mężczyzna patrzy na kobietę i myśli, ona naprawdę mnie widzi. Nie na zewnątrz, ale w środku. Czegoś, czego żadna inna kobieta nie była w stanie zobaczyć. Ta wiedza nie jest zwykłym uwodzeniem. To nie jest gra. To sposób zrozumienia męskiej psychiki na tak głębokim poziomie, że wszystko się zmienia. Sposób, w jaki się pozycjonujesz. Sposób, w jaki reagujesz na jego milczenie. Sposób, w jaki mówisz nie. I to nie rezonuje w nim jako dowód twojej wartości, a nie jako odrzucenie. Ale uważaj, to nie jest płytka treść. Tutaj zrozumiesz, co naprawdę przyciąga uwagę mężczyzny poza ciałem, poza wyglądem, poza potrzebą. I zrozumiesz, dlaczego niektóre kobiety, nawet bez wysiłku, pozostają żywe w jego pamięci.
Podczas gdy inne, bez względu na to, jak bardzo się starają, stają się tylko mglistym wspomnieniem. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że zrobiłeś wszystko dobrze, a on mimo to się wycofał, ten film pokaże ci to, czego nikt nie miał odwagi ci wyjaśnić. Ponieważ dzisiaj, na podstawie idei Junga, dowiesz się jeden sekret, co sprawia, że nie może już odejść. A kiedy to się dzieje, nie wraca tylko dlatego, że chce. Wraca, bo musi. Ten kanał jest dla kobiet, których nie zadowalają powierzchowne wyjaśnienia, które chcą zrozumieć miłość z głębią, prawdą i duszą. Jeśli ta treść ma dla ciebie sens, zasubskrybuj kanał już teraz. Dzięki temu otrzymasz każdy nowy film, gdy tylko zostanie opublikowany. I będziesz mieć dostęp do informacji, których nikt ci nie daje, ale które robią całą różnicę, jeśli chodzi o serce. A teraz powiedzcie mi w komentarzach, czy kiedykolwiek doświadczyliście tego uczucia porzucenia bez wyjaśnienia? Odszedł. I nigdy nie zrozumieliście dlaczego. Jest prawda, której prawie nikt nie ma odwagi wypowiedzieć na głos. Wielu mężczyzn odchodzi dokładnie wtedy, gdy zaczynają czuć coś prawdziwego. Nie wtedy, gdy się nudzą, ani gdy zauważają brak zainteresowania. To wtedy, gdy więź zaczyna stawać się intensywna, emocjonalna, głęboka. To właśnie w tym momencie on się wycofuje i zostajesz bez zrozumienia. Wszystko zdawało się płynąć. Była wymiana, były znaki, była obecność. Ale nagle on znika, odchodzi, wycisza się, jakby uczucie było pomyłką, jakby intymność, która się pojawiała, bardziej go przerażała niż przyciągała. I w pewnym sensie dokładnie tak się dzieje. Według Carla Junga ludzkie zachowanie nie jest napędzane wyłącznie przez świadome myśli lub racjonalne decyzje. Istnieje głębsza warstwa, która nami kieruje – nieświadomość. A w niej jest coś, co nazwał cieniem. Wszystko, czego jednostka nie rozpoznaje w sobie, co ukrywa, co tłumi lub z czym boi się zmierzyć. Cień niesie ze sobą nierozwiązane emocje, stare traumy, zaprzeczane słabości, stłumione pragnienia. A w przypadku mężczyzn ten cień jest często powiązany z emocjonalną wrażliwością, ze strachem przed poddaniem się i utratą kontroli, ze strachem przed byciem widzianym w prawdziwy sposób, bez masek, bez zbroi, ponieważ kiedy mężczyzna naprawdę kocha, jest zmuszony otworzyć części siebie, które spędził całe życie próbując ukryć, a potem ty wkraczasz do historii. Nie zrobiłeś nic złego. Byłeś po prostu tym, kim jesteś. Obecny, autentyczny, połączony. Ale nie zdając sobie z tego sprawy, aktywowałeś w nim coś, o czym on nawet nie wiedział, że istnieje. Możliwość bycia całkowicie widzianym, bycia emocjonalnie wzruszonym, poddania się i robiąc to, narażając się na ryzyko zranienia. Dla podświadomego umysłu wielu mężczyzn jest to przerażające.
Ponieważ wymaga emocjonalnej dojrzałości, której nie każdy rozwinął. Kochanie wymaga odwagi, ale bycie głęboko kochanym wymaga jeszcze więcej. Kiedy zaczyna się w tobie zakochiwać, nie tylko ty wchodzisz do gry. Zranione dziecko, którym był, odrzucony nastolatek, niepewny siebie mężczyzna, który nigdy nie potrafił w pełni zaakceptować siebie, również wchodzi do gry. I wszystko to miesza się w nim w mylący sposób, więc się wycofuje. Ponieważ nie przyciągasz go tylko swoim pięknem lub rozmową, przyciągasz go swoją obecnością, swoją prawdą, swoją zdolnością do patrzenia poza powierzchnię. I to go obnaża. To tutaj wielu mężczyzn znika, ponieważ czują, że nie mają wewnętrznej struktury, aby utrzymać prawdziwą miłość. To coś innego niż potrzeba. To coś innego niż pożądanie. To miłość jako lustro duszy. I nie każdy jest gotowy, aby zobaczyć siebie. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że on się zakochał, a potem nagle się wycofał, jakby coś go przestraszyło? Skomentuj poniżej. Wycofał się, gdy zaczął to czuć. Lub miłość przerażała go bardziej niż samotność. Napisz w komentarzach i przeczytajmy razem te historie, które nosimy w sobie w ciszy. A co się dzieje, gdy aktywujesz tę nieświadomą część jego, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Gdy budzisz coś, co go zarówno przyciąga, jak i przeraża, to prowadzi nas do czegoś jeszcze głębszego na temat męskiego pożądania i dlaczego niektóre kobiety stają się niezapomniane, nawet gdy go nie ma. Jest coś jeszcze głębszego, co cicho działa w męskim pożądaniu, coś, czego nawet on nie potrafi wyjaśnić. Często, gdy mężczyzna patrzy na kobietę i czuje intensywne, natychmiastowe, a nawet niepokojące przyciąganie, to, co się dzieje, nie jest tylko fizyczne. Według Carla Junga w grę wchodzą o wiele potężniejsze nieświadome siły, a jedną z nich jest archetyp dusza. Ta koncepcja przedstawia nieświadomy obraz kobiecości w mężczyźnie, ukształtowany przez całe jego życie przez wszystko, co widział, czuł, podziwiał lub czego się bał w odniesieniu do kobiecego wszechświata. Od jego matki po niezwykłe kobiety, z którymi żył, ten obraz jest w nim cicho kształtowany, tworząc zidealizowaną reprezentację tego, co rozumie jako prawdziwą kobiecość. I tu zaczynają się komplikować sprawy, bo kiedy spotyka kobietę, która nawet nie wiedząc o tym aktywuje ten wewnętrzny obraz, coś się dzieje, czuje natychmiastowe połączenie, bliskość, która wydaje się pochodzić z innych żyć. Uczucie, że ona jest inna, że ona ma coś, czego nie potrafi wyjaśnić, ale też nie może zignorować. To rodzaj psychologicznego zauroczenia. Czuje, że został przyciągnięty bliżej, przyciągnięty przez magnetyzm, którego nie da się uzasadnić logiką. Jej obecność budzi coś przodków, archetypów, emocji. To tak, jakby nagle znalazł cząstkę siebie, poza sobą. Ale to uczucie nie tylko fascynuje, to także dyskomfort, ponieważ kiedy obraz dusza jest aktywowany, wymaga czegoś, integracji. A dla wielu mężczyzn to żądanie jest zbyt duże. Chcą czaru, ale nie chcą transformacji, która się z tym wiąże.
Chcą ciepła połączenia, ale nie bólu konfrontacji ze wszystkim, co jest nierozwiązane w nich samych. I tak, im bardziej intensywna jest obecność kobiety, która aktywuje tę projekcję, tym bardziej może on czuć się zagubiony, pod presją, poza kontrolą. To właśnie w tym momencie zaczyna uciekać. Nie dlatego, że cię nie lubi, ale dlatego, że to, co reprezentujesz, konfrontuje go ze wszystkim, czego jeszcze nie jest gotowy poczuć. Pragnienie staje się zbyt wielkie, zbyt głębokie, zbyt symboliczne i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Projekcja go powstrzymuje, ale świadomość projekcji go przeraża, więc próbuje racjonalizować, szuka wyjaśnień, zaczyna szukać w tobie wad, zaczyna wątpić w to, co czuł, zaczyna stawać się zimny. A kiedy kobieta z kolei zaczyna próbować tłumaczyć, usprawiedliwiać, żądać, racjonalnie rozumieć, co się dzieje, to symboliczne połączenie pęka. Obraz dusza rozpada się. A to, co tam pozostało, dla niego nie jest już magiczne. Jest po prostu ludzkie i odchodzi. Ten ruch nie dotyczy poczucia własnej wartości, dotyczy psychiki, tego, co dla niego reprezentujesz i tego, jak bardzo jest gotowy lub nie poprzeć tę reprezentację. Dlatego tak wiele silnych, intensywnych, głębokich kobiet jest odrzucanych bez wyjaśnienia. Nie zostały odrzucone. Były odbiciem czegoś o wiele większego, niż jego świadomość mogła znieść. Może uciekł nie od ciebie, ale od tego, co sprawiłaś, że czuł. Napisz w komentarzach, uciekał od tego, co czuł. Lub byłam dla niego większym obciążeniem, niż mógł udźwignąć. Niech te frazy zabrzmią echem, ponieważ to jest prawda, którą wielu z nas potrzebuje dużo czasu, aby zaakceptować, ale która zmienia wszystko, gdy w końcu ją zobaczymy. I pytanie, które zaczyna się teraz pojawiać, brzmi: co się dzieje, gdy kobieta nie tylko aktywuje to nieświadome pragnienie, ale rozumie, jak utrzymać je przy życiu, nawet po tym, jak projekcja się załamie? Większość kobiet, gdy czuje, że ma kogoś stracić, staje się emocjonalnie zdesperowana. Próbują rozmawiać, tłumaczyć się, sprawiać, że są zrozumiane. Próbują zadowolić, ukształtować siebie, usprawiedliwić się. Chcą pokazać, że są inne, że zasługują na to, żeby zostać. I właśnie tam tracą swoją moc, ponieważ próbując zatrzymać mężczyznę, kończą na zerwaniu więzi, która mogłaby sprawić, że zostałby z własnej woli. Carl Jung uczy nas, że prawdziwa miłość nie rodzi się z kontroli, ale z wewnętrznej konfrontacji. I jest pewien sekret, który wszystko zmienia. Mężczyzna przywiązuje się, szaleje dla kobiety, która odzwierciedla jego podświadomość, nie dla tej, która go za bardzo rozumie.
Nie dla tej, która całkowicie się oddaje, ale dla tej, która sprawia, że widzi coś, o czym nawet nie wiedział, że istnieje. To jest prawdziwa kobieca moc. Bycie lustrem. To nie jest bycie odbiciem tego, czego on pragnie. To jest bycie odbiciem tego, czego mu brakuje. I to nie jest zbudowane słowami ani obietnicami. To jest zbudowane obecnością, stanowczością, z ciszą. Tak, cisza może mieć wartość, której nie ma żadne wyznanie miłości, ponieważ kiedy za dużo mówisz, on racjonalizuje, ale kiedy milczysz z inteligencją, on czuje, a uczucie jest jedynym miejscem, w którym nie ma żadnej obrony. Kobieta, która nie próbuje wypełnić jego pustki, ale staje się solidną obecnością w obliczu tej pustki, staje się emocjonalnym odniesieniem. Nie reprezentuje rozwiązania, ale ścieżkę, podróż, niepokój, który sprawia, że chce lepiej zrozumieć samego siebie. I właśnie tam rodzi się więź, której nie może zerwać, ponieważ teraz nie chodzi już tylko o ciebie. Chodzi o to, co w nim aktywujesz, o to, jak bardzo stajesz się częścią jego wewnętrznego rozwoju. Zaczyna się być pamiętana nie jako ktoś, kto mu dogadzał, ale jako ktoś, kto rzucił mu wyzwanie, by był kimś więcej. To wymaga odwagi, ponieważ będziesz musiała stanąć w obronie własnej wartości, nawet gdy on będzie zdezorientowany. Będziesz musiała wybrać swoją autentyczność zamiast szukać potwierdzenia. Będziesz musiała utrzymać swoją postawę, nawet jeśli potrzebująca część w tobie będzie chciała za nią gonić. Będziesz musiała znieść brak zrozumienia w danej chwili, aby być zapamiętaną na zawsze. A gdy on zdaje sobie sprawę, że nie próbujesz go zdobyć, ale że jesteś cała sama w sobie, coś zmienia się w jego umyśle. Czuje, że jest w obecności kogoś wyjątkowego. Zaczyna kojarzyć twój wizerunek ze swoim własnym procesem dojrzewania. I nikt nie porzuca tego, co sprawia, że rośnie, nawet jeśli to boli. Stajesz się niezbędna. Nie dlatego, że potrzebuje cię, aby być szczęśliwym, ale dlatego, że reprezentujesz punkt zwrotny, bramę. Takiej kobiety się nie zapomina. Jest pożądana, nawet gdy wszystko wydaje się skończone, ponieważ zostawiła ślady tam, gdzie nikt inny nie dotarł. W psychice, podświadomości, w pamięci emocjonalnej. To jest sekret. Nie chodzi o manipulację, udawanie trudnej do zdobycia lub tworzenie sztucznych strategii. Chodzi o pozostanie wierną temu, kim jesteś, podczas gdy on próbuje odnaleźć siebie. A cisza w tym kontekście staje się potężną bronią. Nie cisza obojętności, ale cisza stanowczości. Kobiety, która wie, ile jest warta. Kobiety, która nie musi krzyczeć, aby być odczuwalną. Kobiety, która wie, że jej nieobecność również ma język. Moja cisza ma teraz wartość. Zostaw to zdanie w komentarzach. Napisz: moje milczenie ma teraz wartość. Lub czuł to bardziej, gdy milczałam.
Ponieważ to jest klucz. Kiedy przestajesz próbować się wykazać, zaczynasz być pamiętany. A kiedy zdaje sobie sprawę, co stracił, jest za późno, żeby udawać, że tego nie czuł. I od tego momentu rodzi się więź, która może być wieczna, dopóki nie rozbijesz lustra, które go obudziło. Kiedy kobieta przestaje być obietnicą idealnego życia i zaczyna reprezentować ścieżkę do samopoznania, staje się niezapomniana. Nie dlatego, że spełnia pragnienia mężczyzny, ale dlatego, że reprezentuje dla niego to, czego mu brakuje. Jung powiedział, że jesteśmy przyciągani do tych, którzy ucieleśniają to, czego jeszcze nie rozwinęliśmy w sobie. I dlatego niektóre połączenia przechodzą przez nas tak głęboko, ponieważ nie przychodzą, aby wypełnić powierzchowną potrzebę, ale raczej aby aktywować wewnętrzny proces, który był uśpiony. Prawdziwe połączenie nie wynika z potrzeby towarzystwa, wynika z potrzeby sensu, a sens istnieje tylko wtedy, gdy ktoś stawia nas przed naszą własną prawdą. Mężczyzna może spotkać wiele pięknych, inteligentnych i zabawnych kobiet. Może odczuwać pożądanie, może podziwiać, może nawet kochać, ale naprawdę pozostaje tylko wtedy, gdy znajdzie kobietę, która zmusza go do spojrzenia w głąb siebie. Ta kobieta nie jest pocieszeniem, jest ruchem, jest przerwą, która zmusza go do przemyślenia, jest ciszą, która przerywa hałas powtórzeń. Nie oferuje siebie jako gotowego rozwiązania, ani nie próbuje zająć miejsca terapeuty emocjonalnego. Jest po prostu a ponieważ jest tak wierna sobie, staje się rodzajem portalu do wszystkiego, czego on jeszcze nie zintegrował. Jej obecność go niepokoi, ale też go podnosi. I dlatego nie może już odejść, ponieważ wszystko inne, nieważne jak przyjemne by nie było, wydaje się małe, gdy zasmakuje głębi. Gdy poczuje, jak to jest być przed kimś, kto nie jest tam, by karmić go emocjonalnie, ale by zapraszać do rozwoju. Ten rodzaj połączenia nie jest lekki, nie jest słodki, czasami boli, ponieważ rozbija złudzenia, wyciąga cię ze strefy komfortu, ujawnia rany, ale właśnie dlatego się zmienia. A mężczyzna, który przechodzi przez to doświadczenie, nigdy więcej nie postrzega miłości w ten sam sposób. Jeśli ty, nie zdając sobie z tego sprawy, byłaś tą kobietą, tym lustrem, może poczułaś, że on chce uciec, może byłaś obecnością, która skonfrontowała go z jego własnymi cieniami. I na początku wydaje się to odrzuceniem, wydaje się porażką, wydaje się porzuceniem, ale w rzeczywistości jest to wpływ, jest to ślad, jest to zerwanie z tysięcy tym, co powierzchowne, ponieważ czuje, że coś się w nim zmieniło i nawet próbując iść dalej wie, byłaś punktem zwrotnym, przed i po. To właśnie w tym momencie powstaje więź, niezależna więź kogoś, kto jest przywiązany z potrzeby, ale więź psychologiczna kogoś, kto jest połączony, ponieważ rozpoznaje, że w tym połączeniu jest coś większego, coś, co nie blaknie z czasem, z dystansem, z ciszą.
Ponieważ ten rodzaj miłości nie jest budowany z obietnic, jest budowany z obecnością, z integralnością, z prawdą emocjonalną. I tego nie można wymazać. Można tego zaprzeczyć, odłożyć, uniknąć, ale nigdy zapomnieć. I tu objawia się prawdziwa jungowska miłość. To nie jest bajka. Nie składa się z romantycznych fantazji. Składa się z transformacji, konfrontacji, głębi. A kobieta, która to rozumie, przestaje chcieć być wybraną i zaczyna wybierać. Nie akceptuje bycia marzeniem niedojrzałego mężczyzny. Chce być lustrem gotowego mężczyzny, ponieważ marzenie może się skończyć, ale lustro, raz odsłonięte, zmienia wszystko. Napisz tutaj w komentarzach: nie chcę być jego marzeniem, chcę być jego lustrem. Lub byłam lustrem, a on nie mógł znieść widoku samego siebie. Te frazy to nie tylko słowa, to świadomość, a świadomość to pierwszy krok do kochania bez tracenia siebie. Dziś zrozumiałeś, że kiedy mężczyzna się wycofuje, nie zawsze jest to brak uczuć, często jest to nadmiar wpływu. Widzieliśmy, dlaczego się wycofuje, kiedy czuje, jak archetyp anima przyciąga go i przeraża, i co się dzieje, kiedy stajesz się czymś więcej niż ideałem, stajesz się lustrem. Lustrem, którego konfrontuje, przemienia, naznacza. I odkryłeś również jeden sekret, który sprawia, że szaleje za tobą. Twoja siła emocjonalna, twoja cisza z wartością, twoja obecność, która nie prosi, nie błaga, po prostu istnieje i dlatego staje się niezapomniana. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię poruszyła, ten kanał jest dla ciebie. Subskrybuj teraz i zawsze otrzymuj treści, które ujawniają, co kryje się za relacjami, z głębią, jasnością i odwagą. Tutaj nie mówimy o płytkiej miłości, mówimy o duszy. Napisz w komentarzach: byłem lustrem. A jeśli chcesz pójść dalej, powiedz nam, czy był w stanie zobaczyć siebie, czy też wybrał ucieczkę. Naprawdę chcę przeczytać, co to wideo w tobie obudziło. Skorzystaj z okazji i obejrzyj inne filmy na kanale na ten temat, szczególnie te, które mówią o nieświadomej miłości, wycofaniu mężczyzn i emocjonalnej sile świadomej kobiety. Pomogą ci stworzyć tę wewnętrzną mapę, która zmieni wszystko w twoich związkach. A w następnym filmie dostaniesz kolejną wskazówkę, być może najbardziej delikatną ze wszystkich, na temat tego, co naprawdę trzyma razem dwa losy, które wydawały się od siebie oddalać. Prawda ma wiele warstw, a każda nowa warstwa ujawnia silniejszą wersję tego, kim już jesteś. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia.